Dzisiaj zapraszam Was na recenzję nowego wideorejestratora od Navitel, jednak w nieco innej formie, ponieważ jest on w postaci lusterka wstecznego. W zestawie oprócz samego lusterka znajdziemy także cztery gumki do jego zamocowania, zasilacz samochodowy, kabel mini U S B, małą ściereczkę, roczną licencję na aplikację Navitel Navigator oraz instrukcję i kartę gwarancyjną. Wymiary urządzenia to dwieście dziewięćdziesiąt sześć milimetrów na siedemdziesiąt na siedem przecinek sześć milimetra. Mocowane jest ono, tak jak już przed chwilą powiedziałem, za pomocą gumek do lusterka wstecznego, które już jest w samochodzie. Także nie ma konieczności zdejmowania, e, tego lusterka, które już jest w samochodzie. Wystarczy po prostu, że przyczepimy do niego to z wideorejestratorem. Obiektyw, patrząc od frontu, umieszczony jest z tyłu po lewej stronie i posiada możliwość lekkiej regulacji, e, w każdym kierunku. E, jest to pomocne, ponieważ gdy ustawimy, e, lusterko tak, abyśmy widzieli, e, wszystko, co się dzieje za samochodem, no to tym obiektywem możemy skorygować kierunek, w którym wideorejestrator ma nagrywać. Na przodzie z prawej strony pod lustrem znajduje się duży jak na wideorejestrator ekran o przekątnej cztery przecinek cztery cala i rozdzielczości osiemset pięćdziesiąt cztery na czterysta osiemdziesiąt. Nie przeszkadza on w obserwowaniu drogi w lusterku, e, ponieważ można go wyłączyć i włączyć szybko jednym przyciskiem lub też ustawić automatyczne wyłączanie, na przykład po minucie od uruchomienia urządzenia. Oprócz tego w dzień, kiedy jest jasno, to i tak w ten ekran ciężko jest spojrzeć, ponieważ lustro odbija po prostu większość światła, e, i tak naprawdę musimy się pod dobrym kątem ustawić, aby, e, dostrzec, e, co jest wyświetlane na tym ekranie. Także w dzień nie ma w ogóle problemu nawet przy włączonym ekranie, aby obserwować, e, co się dzieje za naszym samochodem. E, no w nocy natomiast, gdy tego światła jest mało, to wtedy już wiadomo, ekran jest znacznie bardziej, e, widoczny i e, w tym miejscu po prostu odbić z lustra zazwyczaj nie widać. Wtedy po prostu wystarczy wyłączyć ekran i będziemy mogli korzystać z pełnej powierzchni lustra. Wideorejestrator można obsługiwać za pomocą pięciu przycisków, które znajdują się na dolnej krawędzi. Jego specyfikacja prezentuje się następująco. Mamy możliwość nagrywania w maksymalnie tysiąc osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach na sekundę. Kąt widzenia obiektywu to sto czterdzieści stopni, pojemność baterii to sto osiemdziesiąt miliamperogodzin, no i urządzenie wspiera karty microSD do sześćdziesięciu czterech giga. Teraz jeżeli chodzi o funkcjonalności, mamy tutaj na przykład G-sensor, czyli czujnik wstrząsów, który odpowiada za automatyczne blokowanie nagrań podczas jazdy, gdy wykryte zostaną wstrząsy, które mogłyby być spowodowane na przykład poprzez stłuczkę. Zablokowane nagrania to takie, które nie zostaną usunięte przez wideorejestrator, gdy zapełni się karta pamięci i zacznie on nadpisywać najstarsze pliki na niej. Dzięki temu te najważniejsze zablokowane nagrania zawsze pozostaną na karcie pamięci, dopóki nie usuniemy ich na przykład na komputerze, czy też nie odblokujemy z poziomu wideorejestratora. Jest tutaj także tryb parkingowy, w którym kamera czuwa nawet gdy jest wyłączona. Dzięki temu, jeżeli ktoś uderzyłby w nasz zaparkowany samochód i wideorejestrator wykryłby ten wstrząs, to automatycznie się on uruchomi i rozpocznie nagrywanie. Oprócz tego urządzenie może automatycznie włączać się przy uruchamianiu samochodu oraz wyłączać przy jego gaszeniu, pod warunkiem, że zasilanie w gnieździe w naszym samochodzie pojawia się również przy jego uruchomieniu oraz zanika przy jego gaszeniu. W urządzenie wbudowany jest także mikrofon, który według mnie jakościowo jest całkiem w porządku. Dzięki niemu na nagraniach możemy usłyszeć na przykład rozmowy, które były prowadzone w trakcie jazdy, jeżeli nie były one prowadzone oczywiście zbyt cicho. Przechodząc teraz do jakości filmów. W dzień obraz według mnie jest dobrej jakości i wystarczająco szczegółowy. Przy prędkościach miejskich w dobrych warunkach pogodowych można bez problemu odczytać większość tablic rejestracyjnych, często nawet z samochodów jadących z naprzeciwka czy też zaparkowanych gdzieś obok. Oprócz tego kamera także dobrze radzi sobie z dobieraniem ekspozycji. Obraz zazwyczaj nie jest ani zbyt prześwietlony, ani niedoświetlony. Jedyne, do czego można by się przyczepić, to balans bieli, ponieważ często w słonecznych warunkach jest on zbyt ciepły, ale tak naprawdę w niczym to nie przeszkadza, bo jest to tylko kwestia kolorystyki. W nocy niestety już nie jest tak dobrze, warunki są trudniejsze, no i rejestrację także jest ciężej odczytać. W ruchu jest to często w ogóle niemożliwe, chyba że jedziemy za jakimś samochodem dosyć blisko. Tutaj jednak też pojawia się wyjątek, ponieważ jeżeli światła naszego samochodu będą świeciły bezpośrednio na tablicę rejestracyjną samochodu jadącego przed nami, to ta rejestracja często będzie także prześwietlona i nie będzie możliwości odczytania jej numerów. Ogólnie jednak jakość w nocy jest według mnie nie najgorsza, nawet w warunkach deszczowych. No co prawda tych rejestracji zazwyczaj odczytać się nie da, jednak taką ogólną sytuację na drodze bez problemu można dostrzec. No i podsumowując, Navitel M R sto pięćdziesiąt pięć N V kosztuje aktualnie około trzysta pięćdziesiąt złotych. Link do sklepów, gdzie możecie go kupić najtaniej, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Według mnie jest to ciekawe urządzenie, choć osobiście nie jestem zwolennikiem wideorejestratorów w lusterkach. Zdecydowanie bardziej, e, wolę klasyczną formę, czyli urządzenie przyczepiane, e, po prostu na przednią szybę samochodu. Jednak pomijając moje własne preferencje, uważam, że jest to po prostu dobre urządzenie. Ja zapraszam Was jeszcze do zaobserwowania nas na Facebooku oraz Instagramie, do których linki także znajdziecie w opisie pod filmem. To by było na tyle dzisiaj, no i do zobaczenia.